Bartłomiej Włodkowski, Z kleksem przez Białołękę. Łyk wody. Pierwszy obudził się Janek i nerwowo rozejrzał dokoła. Wzrokiem szukał plecaka, który spokojnie leżał w trawie. Zanurzył w nim rękę, przez chwilę dotykiem badał kształty znajdujących się wewnątrz przedmiotów, po czym krzyknął na całe gardło, szarpiąc śpiącą jeszcze Tolę.
Nie ma go! Nie ma!
Dziewczynka w ułamku sekundy poderwała się na równe nogi.
Czemu się wydzierasz?
Nie ma aparatu. Jest mapa, długopis, kanapka, bidon, pomarańcze od królowej, ale nie ma aparatu. Rozumiesz?
I tylko dlatego mnie budzisz? Przecież sam oddałeś go Niemcom, żeby ratować podróżujących kolejką. Mówiłeś, że nie możesz postąpić inaczej. Nie pamiętasz? Nawet mi tym zaimponowałeś.
No tak, miałam nadzieję, że aparat zniknie z tamtej historii razem z nami. Przecież zostały na nim zdjęcia do naszej szkolnej pracy. Nie pamiętasz? Chatka pustelnika, diabeł, odpust. A poza tym to chyba niebezpieczne, jeśli jakieś przedmioty z naszych czasów trafiają do przeszłości, co nie? To może wywołać nieobliczalne skutki dla całej ludzkości. Oglądałam kiedyś taki film.
To twoja wina.
Tola stanowczym głosem przerwała katastroficzne wizje kolegi. Janek zrobił się cały czerwony.
Moja?
Oczywiście, mogłeś wyjąć kartę z aparatu.
Fakt, nie pomyślałem, ale nie było na to czasu. Wiesz doskonale, że wszystko działo się tak szybko. I tak dobrze, że nic się nikomu nie stało. Kleks uprzedzał, że przenosi nas w bardzo niebezpieczne czasy.
Nie wiadomo, jak skończyłaby się sprzeczka, gdyby nie ostry głos, który usłyszeli za plecami. Tola i Janek odwrócili się i zobaczyli pięcioosobową bandę chłopaków w brudnych koszulach, wytartych spodniach i nałożonych na bakier kaszkietach. Na oko mogli mieć od 7 do 14 lat. Janek, wciąż jeszcze kipiący złością na Kleksa i na niefortunny obrót sprawy z aparatem, postanowił odpowiedzieć pytaniem.
Powiedzcie lepiej, gdzie my w ogóle jesteśmy.
Dzieciarnia popatrzyła na Tolę i Janka jak na kosmitów. Najstarszy zmarszczył brwi, ale nie zdążył zareagować na zniewagę, ponieważ najmłodszy z grupy, chcąc się popisać wiedzą, pośpieszył z wyjaśnieniem.
Jak to gdzie? W Świdrach!
Nad rzeką?
Jankowi zaczynało coś świtać. W ubiegłym roku był z rodzicami na spływie kajakowym Świdrem, ale pamięta, że z ich domu w Dąbrówce jechało się tam bardzo długo, ponad godzinę, aż na drugi kraniec miasta.
Czemu Kleks miałby przenosić ich aż tak daleko? Coś się nie zgadzało.
Ba, zaraz za tymi krzakami płynie Wisła.
Wisła?
Janek się zdziwił, ale po chwili przyszło olśnienie. Świdry to pewnie jakaś miejscowa białołęcka nazwa, która w ich czasach wyszła już z użycia. Skoro blisko Tarchomina, to znaczy, że wszystko jest pod kleksową kontrolą. Chyba.
Co wy za jedni?
Podróżujemy i trochę się zgubiliśmy. Jestem Tola, a to mój kumpel Janek.
Taki obrót sprawy jeszcze bardziej zdziwił szefa bandy, ale nie chciał wyjść przed dziewczyną na źle wychowanego, więc z całej siły potrząsnął wyciągniętymi dłońmi przybyszów, a w ślad za nim uczynili to pozostali, przy okazji przedstawiając się. Prezentację zakończył najmłodszy, który wcześniej wyjawił, że znajdują się w Świdrach i najwyraźniej lubił mówić.
Rysiek i Wasek to moi bracia. Mieszkamy w Piekiełku, a Stasiek i Józek są z Żerania.
Na dźwięk znajomych nazw Janek uśmiechnął się szeroko. I już chciał mrugnąć uspokajająco do Toli, że wszystko w porządku, bo wie, gdzie są miejsca, o których mówi mały, ale nie zdążył, bo Franek wystrzelił z kolejnym pytaniem.
A nie jesteście przypadkiem Żydami?
Zapadła głucha cisza. Tylko Rysiek zmarszczył gniewnie brwi. Tola i Janek oczywiście słyszeli o Żydach, kiedy z klasą zwiedzali wystawę w Muzeum Polin, ale dotychczas nikt nie pytał ich o tak dziwne sprawy. Pamiętali z opowieści przewodniczki, że Żydzi pochodzą z Izraela, są wyznawcami religii mojżeszowej i od najdawniejszych czasów wielu z nich było również Polakami i mieszkało w naszym kraju. Podczas II wojny światowej hitlerowcy bardzo ich prześladowali, uważając za gorszych ludzi. Najpierw zamykali w gettach, czyli wydzielonych częściach miast, a potem zabijali w obozach koncentracyjnych.
Czyżbyśmy ciągle byli w strasznych czasach wojny, Tolu? Nie, nie jesteśmy Żydami. Czemu o to pytacie?
No wiesz, Niemcy szukają Żydów i jeżeli ktoś im pomaga, to może mieć poważne kłopoty, na przykład w sierocińcu, u sióstr zakonnych w Bożym Czynie, na Białołęce Dworskiej. Od niedawna są nowi chłopcy. Nasz tata przywozi do zakładu warzywa i ostatnio mówi, że siostry muszą być szczególnie ostrożne. Za ukrywanie Żydów grozi kara śmierci.
Cicho, głupi, zamknij dziób. Miałeś o tym nikomu nie mówić.
Franek zrobił wielkie oczy, jakby dopiero teraz go olśniło w sprawie ojcowskiego zakazu i spuścił głowę.
Toli zrobiło się żal malucha.
Nie bójcie się. My nie mamy złych zamiarów. Nikomu nie powiemy o żydowskich chłopcach ukrywanych przez siostry. Jesteśmy Polakami, tak jak i wy.
Z dalszego tłumaczenia wybawił Tole dziwny hałas.
Szybko, chowamy się!
Banda jak jeden mąż w mgnieniu oka wskoczyła w kępę szaro-zielonych trzcin rosnących w wysokiej trawie. Tola i Janek, nie zastanawiając się wiele, zrobili dokładnie to samo. Chłopiec zdążył jeszcze chwycić swój plecak.
I niech nikt nie piśnie ani słowa.
Leżeli na brzuchach z głowami przyciśniętymi do ziemi. Nasłuchiwali. Wydawało im się, że słyszą maszerujący oddział żołnierzy. Charakterystyczny tupot wielu nóg był coraz bliżej, co i raz padały w obcym języku ostro brzmiące słowa.
To oni? Musimy poczekać. Lepiej nie wchodzić im w drogę.
Janek kiwnął delikatnie głową na znak, że rozumie powagę sytuacji, choć oczywiście nie miał pojęcia, przed kim się ukrywają. Po chwili z pomiędzy ździebeł trawy zobaczyli czarne żołnierskie buty i zwisające kolby karabinów. A zaraz potem kilkadziesiąt nóg w chodakach i pasiastych spodniach, o które obijały się metalowe szpadle. Tola uniosła delikatnie głowę do góry. Każdy z przechodzących ludzi miał na ręku opaskę z niebieską gwiazdą. Taką samą widziała w Muzeum Polin. Bezgłośnie zwróciła się do Janka.
To Żydzi.
Janek bezbłędnie odczytał z ruchu warg, a jego oczy zrobiły się wielkie, niczym pięciozłotówki. Przestraszył się nie na żarty i to chyba jeszcze bardziej niż podczas niemieckiej kontroli w ciuchci. Rysiek, widząc przerażenie chłopca, nachylił się jak mógł najbliżej i najciszej jak potrafił wyszeptał.
To Żydzi z obozu w Piekiełku. Od jakiegoś czasu Niemcy codziennie ich tu przyprowadzają, żeby budowali wał nad Wisłą. Ma być bardzo wysoki. Dzięki niemu rzeka przestanie zalewać nasze pola i domy. Skończą się powodzie. Nic nam nie grozi. Często tu przychodzimy, żeby popatrzeć, jak pracują. Ale lepiej, żebyśmy pozostali niewidzialni.
Naraz rozległ się przeciągły krzyk jednego z żołnierzy niemieckich. Halt! Kolumna zatrzymała się. Arbeit! Usłyszeli. Ludzie w pasiastych uniformach posłusznie chwycili za łopaty i zaczęli kopać. Sześciu hitlerowców stanęło w cieniu pod drzewami, kierując lufy swoich błyszczących karabinów w stronę pracujących. Nie spuszczali z nich wzroku. Mijały kwadranse, a ludzie w pasiakach cały czas w pocie czoła przerzucali ziemię, usypując wysoki wał. Co i razu któryś z Niemców podchodził bliżej i pokrzykiwał. Nie trudno było się zorientować, że chciał wymusić szybsze tempo.
Uwagę Toli zwrócił wysoki mężczyzna w wieku jej taty. Niesamowicie wychudzony, blady, co chwila przerywał kopanie i opierając się na łopacie, spuszczał głowę. Wtedy żołnierz, stojący pod topolą z prawej strony, ostro wykrzykiwał niezrozumiałe słowa. Człowiek od razu chwytał za łopatę i dalej przerzucał ziemię, choć widać było, że sprawia mu to wielką trudność. Jego czoło pokrywały gęste krople potu, chociaż słońce wcale jeszcze nie było wysoko. Największy upał miał dopiero nadejść. Mężczyzna pracujący zaledwie kilka kroków od ukrytych w trawie dzieci zachwiał się, jakby zaraz miał się przewrócić. Tola domyśliła się, że jest bardzo chory. Wtem kilkadziesiąt metrów dalej jeden z Żydów upadł. Rozległy się krzyki. Niemcy spod drzew, siarczyście przeklinając, błyskawicznie rzucili się w tamtym kierunku. Mężczyzna odwrócił się tyłem do słońca i oparł na szpadlu, wykorzystując nieuwagę żołnierzy na chwilę odpoczynku. I właśnie wtedy jego wzrok spotkał się ze wzrokiem Janka. Przez chwilę patrzyli na siebie. Oczy starszego były smutne, czarne jak noc i bardzo zmęczone. Młodszego wielkie z przejęcia i obawy, co się dalej wydarzy. Mężczyzna ożywił się, jego usta zaczęły nerwowo drgać, a dzieci usłyszały cichy, stłumiony szept.
Pić, pić.
Janek chwycił plecak, wyciągnął z niego kanapkę oraz bidon z wodą i nie bacząc na zagrożenie, podał mężczyźnie. Ten szybkim ruchem, jakby wstąpiły w niego nowe siły, ukrył jedzenie w kieszeni spodni, a butelkę przyłożył do ust. Pił chciwie przez dłuższą chwilę, po czym rozejrzał się dokoła, a zorientowawszy się, że Niemcy wciąż nie zwracają na niego uwagi, podszedł do pracującego najbliżej młodszego mężczyzny i podał mu butelkę. Sam odwrócił się w kierunku trawy, z której przed chwilą wysunęły się Jankowe ręce z życiodajnym podarkiem i wyszeptał bardzo cicho.
Dziękuję.
I w tej samej chwili Tola i Janek zobaczyli, że wszystko dookoła wiruje, a trawę, pracujących Żydów i leżącą obok nich bandę chłopaków otacza już fioletowa mgła.